Możecie odnosić sukcesy z kobietami, niezależnie od tego, w jaki sposób je poznajecie. Więc nie musicie się ograniczać do tego, że na przykład macie taki background wychodzenia do klubów, imprezowania, więc łatwiej wam podrywać dziewczyny w klubie, albo że nie wiem, macie super zdjęcie na Tinderze i jeszcze zanim do nas przyszliście, mieliście jakieś efekty z Tindera, tam macham do, oczkiem do jednej osoby z tyłu w związku z tym, <laughs> albo że e, tak jak ja osobiście miałem, najbardziej lubiłem zawsze podchodzenie w ciągu dnia, bo to było takie spokojne, takie introwertyczne, takie, no że mogłem się w tym naprawdę wyluzować. E, Bo prawda jest taka, że każde źródło, czyli podejścia w ciągu dnia, podejścia wieczorami w jakichś barach czy przestrzeniach, podejścia w klubie, poznawanie dziewczyn przez internet, w kręgu znajomych i tak dalej, to są zawsze źródła, z których możecie nauczyć się czegoś innego i finalnie stajecie się bardziej uniwersalni. Wasz arsenał bardzo się rozrasta. Są rzeczy, których się nie nauczycie w ciągu dnia, których nauczycie się tylko w klubie. I na odwrót na przykład. I wiadomo, że jest też duża część wspólna, ale warto te krańcowe rzeczy też przynajmniej okresowo odkrywać. Więc lekcja dla was, no to żebyście pozwolili sobie na to, żeby zanurzyć się przynajmniej przez pewien okres, przez kilka miesięcy na jednym źródle najbardziej. Założyć sobie na przykład, że ja będę teraz przez dwa miesiące, dwa razy w tygodniu wychodził do klubu, nieważne jak tam się źle czuję i nieważne jakie mam z tego efekty.